Witam, tu wichu1993, a to jest kolejny odcinek Minecrafta HQM. Przede mną bardzo dużo pracy. Jak widzicie, mamy Advanced Solar Generator, a do zadania potrzebujemy tych Solar Generatorów 4. Dlatego jest dosyć dużo do roboty, ponieważ jeden generator zajął mi stworzenie tego takiego zera na tym momencie gry około godziny. Jeden. Zużyłem prawie całe osmium tutaj. Przepalałem to w piecu, żeby mieć razy 2. Teraz mam 37 osmium, ale to jeszcze za mało. Rosłem tutaj właśnie osmium w Magical Crops, ponieważ no czemu nie? Jest to dobry sposób, tylko że z 9 esencji dostajemy 8 osmium. Z 9 esencji 8 osmium. Już po przerobieniu. Dostajemy 4 ory, które przerabiamy na 8 dustów. Więc trochę to będzie trwało, zanim ja to zrobię. I musimy właśnie trochę pomyśleć nad tym, jakby to chociaż teraz przyspieszyć, bo o harvesterach i tak dalej, bo w ogóle nie wiem, jak się będą zachowywać harvestery na Magical Cropsach tych nowych. Może będą działać, może nie, ale na razie chcę spróbować czegoś innego, dlatego zrobimy sobie coś takiego jak Amulet of Growth. To jest amulet z Baublelicius. Baublelicius? No jakoś tak. No i ten amulet pozwoli nam po prostu wszystkie rośliny, które są obok, będą rosły szybciej, nie? I to się robi dosyć prosto. Musimy tylko mieć Magic Core, co jest proste, i musimy mieć amulet. No to skóra. To jest tak naprawdę nic trudnego. Wystarczy Rotten Flesh i zaniesiemy sobie to tutaj i nam się zrobi leather. No to z tym problemu nie ma. Więc jeżeli chodzi o ten nasz amulet, no to potrzebujemy chyba dwa diamenty. Dwa diamenty, golden block cały. No trochę już, trochę, nie wiem, możecie porównać sobie dni w Minecrafcie w lewym górnym rogu i sobie zobaczyć, ile dni minecraftowych mi zajęło zrobienie tego jednego tego. Trochę długo, trochę długo, ale już niedługo. Już niedługo to będzie zrobione, więc mamy tutaj amulet i teraz tylko potrzebujemy bone meal, jakąś sadzonkę i jeszcze golden block.
Więc mamy właśnie to i tylko dwa razy bone meal i sadzonka, więc dwa razy bone meal, no to weźmy bone meal tutaj, raz, dwa i jakaś, o, tu mamy, ok. <clears throat> Nie wiem, czy to zadziała, czy coś. Powinno, ale cóż, nigdy tego nie sprawdzałem, nie testowałem, nie wiem, jak to się zachowa, czy to zadziała, czy nie. Wsadzamy amulet, jest teraz deaktywowany i teoretycznie na G się go aktywuje. A może nie. Chyba na G było domyślnie, ale chyba to zostało zmienione. No cóż. Opcje, controls i szukamy coś tam. Nie ma. Cholera. Nie widzę. No to szukamy G. Gdziekolwiek G. G. O, jest G. Jest! O, jednak to na G jest, ale pod G jest już zajęte pod inną rzecz, więc damy to na P. Nie. O, nie. I. No i na pewno nie. A chociaż I niech będzie. Ok. O! Działa! Jest teraz activated i się niszczy. Łe. Ups. Działa! Zobaczę dokładniej na tym, jak bardzo przyspiesza. Wow. No może dzięki temu trochę szybciej to pójdzie. Ale nie spodziewam się jakiegoś tutaj nie wiadomo co, że od razu będę miał w cholerę dużo tego i tak dalej. Tego się możemy tak naprawdę pozbyć. A, jakoś to będzie. Będę sobie tu stał. Ojej, już prawie jest zniszczony. Szkoda. A jak go się... Czekaj, na I, tak? Jak go się wyłączy, on się generuje? Nie. Łe. Fajne, ale... Chociaż z drugiej strony, gdyby to się nie niszczyło, to to by było OP.
Tak, koniec. Po amulecie. Super. No i raczej nie będę robił drugiego, bo to nie ma też sensu, no bo wymaga to dwóch diamentów i trochę sporo złota, a na ten moment to będzie trochę za drogie. <laughs> Dużo za drogie. Muszę pomyśleć nad czymś innym, nie wiem, jakiś inny pomysł. Sprinkler na przykład, on chyba przyspieszał odrobinę. Tak, sprinkler przyspieszał, tylko trzeba było bone meal tam wsadzić. I nie wiem, jak to będzie się zachowywać na Magical Cropsach, ale skoro ten amulet zadziałał, to powinno być... Nie powinno być... Sprint leggings. Nie powinno być z tym problemu w ogóle. No nic. Spróbujemy wtedy może, co? Sprinkler? Nie no, nie jest to takie złe. Proste do krawcenia. Też będziemy automatyzować trochę, tylko mam na razie jeden Advanced Solar Panel, to trochę prądu może być mało. Zobaczymy, jak zdążę, to zdążę, jak nie zdążę, to nie zdążę, no. Ale postaram się zdążyć, więc też nie będę robił cięć co sekundę, bo to nie ma sensu. <clears throat> Zobaczmy. Sprinkler, sprinkler. Zrobimy sobie na razie jeden, tam bone meal się chyba wkładało. Albo jeżeli coś wyszło, to coś dodatkowego. No i ja to robiłem zawsze, że dałem tutaj sprinkler, ale do tego musi być jakiś tank. Więc możemy sobie tu postawić tank. Ale czy to będzie miał ten zasięg? Okej. Więc zrobimy sobie tank z Open Blocks. O, właśnie ten. Obsidian i Glass Pane'y. Nic trudnego. No i sprawdzimy, czy to przyspieszy na tyle, żeby było fajnie. A fajnie by było, gdyby było fajnie. No i zgubiłem obsydian. Tu jest jeden, o tu jest. Muszę też pochować parę rzeczy związanych z tym, bo nie potrzebuję ich na ten moment. Zobaczmy. Tank jest. Wiadro, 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 wiadro. O, jest wiadro. Super. Super. Robi się noc, więc pójdziemy sobie spać. Bara, bara. Boże, ile backupów. Boże, ile backupów. Dobra, wiadro jest, to jest. Tak chyba będzie działać, bo pamiętam, że to działało, tak? Chyba, że coś się zmieniło. Więc woda i sprinkler. Tada!
Zasięg chyba jest ok. Albo mi się wydaje, albo to się trochę zmieniło. Znaczy nie że ogólnie założenie tego się zmieniło, ale wydaje mi się, że ta woda, co tryska z tego jakoś tak niżej, nie wiem, nie pamiętam, to było chyba na sezonie 5. Miałem czegoś takiego chyba 4 farmy i nie przypominam sobie, że to było tak nisko. Chyba jest wyżej, znaczy niżej. Nie przypominam sobie, żeby to było tak nisko, chyba jest niżej. Dobra, wiecie, o co mi chodzi. <laughs> A co do wody, to schodzi ona bardzo wolno, więc na razie ten. No i tutaj mamy miejsce na ten. Ja nie mam na ten, na bone meal, jeden z bone meal. Nie wiem, czy da się włożyć tam coś innego. Możliwe, duże, duże prawdopodobieństwo jest, że tak. Nie wiem, no. Są inne nawozy, z Forestry na przykład, a i z Mine Factory, ale sprinkler jest? Wow! Czy to przez to, że włożyłem tu bone meal? To może być niewystarczające. Albo nie działa to na Magical Cropsy. Ogólnie chyba bone meal nie działa na Magical Cropsy, więc możliwe jest to, że nie wiem. Jak tam woda? No przyspiesza i to dużo. Ale tylko zwykłe te. Przecież ja to niedawno zbierałem. Ale Magical Cropsy się nie ruszają z miejsca. O. A wiecie czemu? Chyba ja wiem. Bo bone meal nie działa bezpośrednio na Magical Cropsy. I to może być powód tego. Prawie na pewno jest to powód tego, no. Trochę lipa. Cholera. Tak źle, tak niedobrze. Zaraz coś wymyślę znowu. Dobra, chyba znalazłem. Szukałem w Magical Cropsach i mamy tutaj coś takiego jak Growth Pulser. I to chyba jest to, co ja myślę. No, prawie na pewno, ale już o tym możemy zapomnieć, <laughs> ponieważ to wymaga ziko bloków. A o tym mogę zapomnieć. Ale jest jeszcze oczywiście Lily Pad of Fertility. No i może to dałbym radę zrobić? Sawdust, Sawdust, Jezu, muszę zrobić ten. Rich Slag.
Niter Charcoal Rich Slag. O, chyba nie. Nie dam rady chyba. Lily Pad też nie mam. Ej, ale chwila, chwila, chwila. A, dobra. Więc tak. Magical Fertilizer da się zrobić. Floral Fertilizer. Jak zrobię dye kwiatki, żeby zmienić te, da się zrobić. A to i to da się zrobić. No tego nie. No tego nie. No super. Chyba że będę jakoś próbował to zdobyć. Nie, no to jeszcze jakoś by poszło. Ale Sawdust potrzebuje Precision Sawmill. O, w Sawmillu mogę to zrobić. O, super. No ale to i tak nie jest warte zachodu, bo to nie da tyle, ile bym chciał. A chciałbym, żeby to rosło prawie natychmiastowo. Więc naprawdę to jest niewarte zachodu. Będę po prostu czekał i zbierał. I jak będę miał tyle osmium, żeby to zrobić, to wtedy no, cięcie. Ludzie, przestraszyłem się właśnie, what the fuck, co się stało? Ja tutaj sobie... Jezus, przestraszyłem się. The fuck? Co? To ma być? Ja sobie tutaj latam, przetwarzam rzeczy, buduję powoli TT, ale... Zniknęło. The fuck? The fuck? Ja podchodzę tutaj, coś tutaj jest na tym i tak... HEROBRINE, what the fuck? To tak patrzę tutaj, o, tu jakby głowa odstawała, a tu planeta jest, nie? What? Ja te... Fuck! The fuck! Co to miało być? Jezu. Jestem cały w... No, jestem galareta normalnie teraz. Fuck! Cholerne małe zombiaki.
The fuck? Co? Ja... No... Jezu. Teraz się zaczynam bać. Już się dawno w Minecrafcie nie bałem. Ale to było dziwne. The fuck? Nie wiem, może mam zwidy, ale ja to widziałem. Kurde. Chcę podejść. Nic tu nie ma? Nic? Nic? Żadnych niespodzianek? Żadnych niespodzianek tu? Nic takiego? O! O, zdechł. Jezu, ja też się boję tu latać po prostu. What? Przecież nie spojrzałem się na żadnego. Aj. Chyba zdechł. Ale the fuck, no. Nie, nie, nie róbcie mi takich rzeczy. No ja się po prostu <laughs> przeraziłem. Idę sobie tam. Co ja chciałem, to zapomniałem już, co ja chciałem tam zrobić. A, już wiem, osmium przerobić, bo tam poszukać osmium. Idę sobie tutaj, nagle patrzę tak, ten Sagmill coś tam pisze. Kurde, podchodzę i what? Ale dobra, trochę osmium jest, miejsca nie ma. Jakaś skrzyneczka by się przydała tymczasowo, ale ja się po prostu teraz... Hu, hu, hu. O Boże je. Dobra, chyba teraz będę w stanie zrobić te 4 solarki i będziemy mogli zautomatyzować, zrobić pierwszą automatyzację, bo będziemy mieli prąd. Mam nadzieję, że będę w stanie to zrobić. Więc ja przerobię to osmium w całości. To chyba źle, że w całości, bo jeszcze potrzebuję chyba kilku, ale dobra. Zobaczymy, jak to będzie. Więc idziemy sobie tutaj i zobaczmy, my potrzebujemy właśnie to zrobić. Dlatego musimy to wszystko ręcznie niestety wrzucić, ponieważ to Energy Tablet nam nie pozwala, żeby tutaj, no wiecie. Jak zrobiłem tyle, ile potrzeba dokładnie tych solar paneli. Co było tu? Aha, osmium dust, dobra. No więc 1, 2, 3, 4. I się tu użyłem więcej tego.
5, 6, 7, 8, jeszcze 2. Znaczy 4. I zabrakło. Kurde. Dobra, zobaczmy, co tu wymagane jest. No to jest akurat proste. Musimy tylko mieć to. Tu, tu, tu. Znowu to samo, jeżeli chodzi o... Tak? A. Tak, okej. Jest kolejny. Raz, dwa, trzy, cztery. Kolejny. I jeszcze tylko jeden. Powiem wam szczerze, to jest jak na razie <clears throat> najtrudniejszy dla mnie crafting. <clears throat> Żeby to zrobić, to tyle roboty z tym jest, że po prostu wymiękam. To już na razie osmium więcej nie będzie. Tutaj mamy trochę tego. Dobra. Teraz musimy przygotować to miejsce na właśnie tą automatyzację, bo tamto to jest nic, to zabraknie nam miejsca całkowicie. Więc to, co ja chcę zrobić, to po prostu tutaj nie będzie żadnych mostów, pseudo, bo to jest, ups, ryzyko upadku i śmierci. A my nie chcemy tego, chcemy mieć bezpiecznie, w miarę. Dodatkowo to miejsce mi się bardzo podoba, więc czemu nie? Gdzie jest mój Builder Wand? Builder Wand! Gdzie? Where are you? No nie ma. Dobra, więc to, co ja chcę zrobić, to po prostu tutaj sobie zrobimy takie przedłużenie, żeby nie spadł czasami. Tymi wodnymi blokami. To jest kamień, nie cobblestone, żeby nie było. Specjalnie właśnie do tego przypalam. I oj, nie tu. I tego miejsca ogólnie tutaj tego nie będę zmieniał. To tam niech zostanie, będzie do małych rzeczy prąd. Tylko po prostu tutaj zrobimy sobie te solarki, postawimy, będziemy mieli możliwość tutaj miejsce, żeby zautomatyzować tamto, co jest w środku. Nie będzie żadnych problemów z tym, jeżeli to tam tutaj. Tak też właśnie robię, że to będzie sobie tutaj i ładniej wygląda. Chociaż ja patrzę na ten, od kiedy? Na wygląd. <laughs> Musiałbym też cały ten tutaj cobblestone wymienić, ale Może ja na razie wstrzymam się z dawaniem, chociaż nie powinno być źle, bo jest 75%. Jak postawię generator, no nie wiem gdzie. Jak postawię generator... Fuck. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurde, nie ma tu środka. Aj! No jest środek. Jak tu będzie ten, to będzie środek. No to 7, no to raz, dwa, trzy, cztery. Środek wychodzi tutaj. Tak mniej więcej. No to mamy sobie solarkę. No. Jest ładnie. I nadal jest 75%? Tak, więc mogę postawić. To będzie chyba tu. O, pięknie. I to będzie chyba raz, dwa, raz, dwa. Tu. Jej. Nasz prąd, który się bardzo szybko zapełnia. Ale jest! Pierwsze solary! Gotowe. Super. Super. Tu damy jeszcze jeden. Jeszcze jeden i teraz bym chciał zobaczyć, no właśnie okablowanie. Jeżeli chodzi o okablowanie, to sobie zrobimy Basic Universal Cable, który sobie potem ulepszymy na Advanced, a potem to co się tam zrobi, to się zrobi. Kurde. Jak to było? To nie to. A, tak. Dobra. Więc to będzie sobie połączone ze sobą, nawet efekty graficzne są włączone. To będzie sobie leciało. Może nawet tutaj polecieć. Tylko muszę zobaczyć, gdzie jest to miejsce. Aha, tu jest. Te kable bym wymienił, wiecie, bo te kable są takie słabe. Te LEDowe, lidstonowe, te w ogóle, no, 800 RF-ów to jest nic. Nie chcę ich. One mogą być tutaj, bo mamy taki energy cell i on nie pociągnie więcej. Ale tak możemy sobie tutaj podłączyć, nie będzie problemu, nie? I będzie prąd i nie będzie trzeba tych generatorów tu mieć i coś się wymyśli. I tu będzie kolejny solar. No i akurat tutaj ciągniemy kabla jak? Pod tym, w tym, czy na tym? Teoretycznie pod tym.
Tylko nie tak pod tym, pod tym. Zrobi się fasady, chociaż nienawidzę tego robić. Pewnie zauważyliście. Chociaż chyba i tak mechanizm nie obsługuje fasad z Forge Multiblocks. No to na razie ja nie spadnę tu, nie? Nie. Potem to się coś wymyśli. I teraz zobaczę tylko jeszcze, jeżeli chodzi o energię. No teraz jest full, ale tu jeszcze cały czas generator działa. No i te wszystkie generatory tu działają. Zobaczymy, jak będzie bez nich, czy to nam wystarczy. Z ciekawości głównie. Dlatego wszystko na razie tu pozbieram. To może iść tutaj. Wręcz musi. A sprawdźmy. 20 ref to tylko jest, to nie sprawdzę za bardzo. No teraz prądu nie będzie, bo zachodzi słońce. Ale chyba będzie ok. Chyba będzie ok. Więc kończymy teraz te solarki, więc jest 1, 2 i 3. Mamy wszystko. I teraz, o ile dobrze pamiętam, to było jakoś tak, i tak, i tak, i tak, i tak, i tak. Boom! I zadanie gotowe jest. Reward. Sponge! Nie przyda mi się to. Gdzie tu jest woda? Nigdzie. Nie ma co. Czego się pozbywać. Dobra, weźmy to raz, dwa, trzy. Super. Ile to mi generuje? Wow. Dużo. 2400 na tick. No są jednak OP. Bo to jest kilo RF, nie? To jest 2400 RF-ów per tick. O ile dobrze mówię. Na pewno, chyba, może tak. Wow. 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 Nie no, jest okej. Nie no, to jest OP. To jest OP. O tak. Oj tak. I następne zadanie, jakie mamy, to jest Clean Energy 2. To jest, żeby zrobić 12 wind turbine. Fuck! Czemu mi to robisz, gro? I mam wybrać wtedy sobie jeden z tych rzeczy. Ultimate Universal Cable. O, Ultimate Universal Cable. Nie ma sensu brać tego tak naprawdę.
Psst. Nie wiem, zostawię to wtedy, no zrobię to, ale nagrody nie będę brał i już. No i będziemy musieli zrobić, może nawet ominiemy to, bo jeżeli chodzi o wind turbiny, no to one są jeszcze więcej osmium i tyle. Dużo prostsze są do craftingu niż te solarki. Oj tak. Dużo prościej. No jedna ta to jest tylko 3 osmium. No to nic nie jest. To jest akurat okej, spoko. To jest spoko. Nie no, robi się dużo. Pięknie. Pająk mi się tam zrespił. Ale pięknie, jeszcze się prześpimy. Bo nie lubię nocy. Jak jeszcze raz mi jakiś napis będzie Herobrine was here albo coś, to ja po prostu idę skakać, kurde, z... nie wiem. Te. What? A, patrzcie na minimapę. Słońce? Cave. Słońce? Cave. Słońce? Cave. Okej. Na minimapę mieliście patrzeć jak coś. Dobra. Tak więc to będzie na tyle. Zrobiłem to cholerstwo. Jestem zadowolony. Mamy prąd tak naprawdę teraz z dupy. I raczej się nie skończy, więc możemy... Ja zapomniałem zautomatyzować Metallurgic Infuser. Ale tutaj i tak nie ma miejsca na to i myślę, że te kable całkowicie zmienię. Wiecie co? Bo mi się nie podoba to, że to idzie tu. A mógłbym to zrobić tak naprawdę tu, przy tej ścianie. I nie byłoby problemu. Wiecie, przebuduję to, jakoś coś tam się wymyśli. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, trzymajcie się, pa pa.